Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Prawie po miesięcznej przerwie z Wojtkiem w końcu jesteśmy nad wodą. A dzisiaj zamierzamy zanurkować w jeziorze Tuczno, województwo wielkopolskie. Jest to jezioro rynnowe, bardzo głębokie, bo maksymalna głębokość tego jeziora to jest prawie 40 metrów. No my tak nie będziemy szli głęboko, bo my szukamy rybek, a rybki, jak wiadomo, są na płyciźnie. Także ja nie przedłużam. Lecimy się przebierać i widzimy się pod wodą. Ja się doczekać nie mogę, kiedy się zanurzę z Wojtkiem.
Tylko wcisnąłem łepetynę pod wodę i od razu lecimy z grubej rury. Szczupak około 70 cm. No dobra, zobaczymy, co internety piszą na temat tego zbiornika. A więc jezioro rynnowe położone w gminie Międzychód. W roku 2006 jezioro zaliczone do drugiej klasy czystości. Powierzchnia tego zbiornika to ponad 50 hektarów. Maksymalna głębokość to 37,8 metra, średnia zaś około 15 metrów. Jeśli mam być szczery, to za wiele informacji na temat tego zbiornika to nie ma, albo ja nie potrafię szukać. Jak zdążyliście zauważyć, temperatura wody dużo wzrosła od ostatniego mojego nurkowania i obecnie wynosi ponad 15 stopni. Zaznaczę tylko, że ta temperatura jest do 3 metrów głębokości, poniżej znacznie niższa. Niesamowite jest wrócić po miesięcznej przerwie posuchy i od razu trafić na tak zacne widoki. Dziś nurkujemy maksymalnie do 4 metra, ponieważ poniżej zaczyna robić się dość upierdliwa mgiełka, która uniemożliwia podziwianie tego niesamowitego i jeszcze mało odkrytego świata podwodnego. Dlatego dzisiejsze nurkowanie, jak wspomniałem wcześniej, będzie szuwarowe do 3 metrów, no może liznę 4 metry, kto wie, zobaczymy. Od dłuższego czasu mijamy niezliczoną ilość małych rybek, które tworzą niebywałe ławice i dają wypełnienie tym niespotykanym widokom. I jak tu nie kochać nurkowania? Wiosna w tym zbiorniku zagościła się już na dobre. Rośliny to wiedzą i zaczynają pokazywać swoje prawdziwe oblicze. Mimo tego, że nie spotykamy potężnych okazów, choć mam nadzieję, że na nocnym nurkowaniu to się zmieni, to powiem Wam, że te maluszki w zupełności wystarczą, bo jest bajecznie. Zapytacie, jak trafiłem tutaj. Już Wam mówię, na początku roku zostaliśmy zaproszeni na jezioro Długie, które jest praktycznie przyklejone do Międzychodu. Dzierżawcą tego zbiornika jest Łukasz. Łukasz był ciekawy, jak jego zbiornik wygląda z drugiej strony. No i oczywiście, co tam pływa. Przyjechaliśmy, zrobiliśmy swoje i Łukasz po wszystkim powiedział, że zaprosi nas jeszcze na wiosnę. Przyjechaliśmy, ale niestety widoczność była tak mała, że zrezygnowaliśmy po 20 minutach bycia pod wodą. Z pomostu wyglądało to mocno zachęcająco. Niestety, nie wszystko, co się świeci, jest złotem. I tak oto Łukasz został sponsorem dzisiejszego odcinka. Pozostałości drewnianej łódki. Po stanie mogę stwierdzić, że leży tutaj naprawdę długo. Zastanawiam się, czy jest ktoś, kto by szacunkowo określił jej wiek. Fajnie się płynie, ale musimy wracać i zbierać siły na nocnego nureczka, a więc nazad, panowie. Wnoszę, że zdecydowanie i raczej na 100% definitywnie okonie się wytarły. I tyle w temacie. To oznacza jedno. Teraz nie spotkam dużych okazów. Smuteczek. Dla poprawy samopoczucia pozbieram sobie śmieci. Czyż to nie jest piękne? Po co wyjeżdżać do ciepłych krajów? Żeby zobaczyć ławice rybek? Przecież tutaj też są. I jak widać, wystarczy maska, płetwy, rurka, pianka, żeby nie zmarznąć i mamy prawie jak w Egipcie. <laughs> Z naciskiem na prawie. Po przepłynięciu około 500 metrów, może nawet więcej, i tylko niecały worek, to uważam za świetny wynik. Wojtek ma podobną ilość śmieci. Tak z daleka to wygląda jak zużyta prezerwatywa mamuta. A tak serio, to ikra okonia. Na koniec dziennego nureczka pan szczupak, o takie około 30 cm. A kto w tej scenie zauważył szczupaka? Ja powiem szczerze, że dopiero na filmie zauważyłem.
Można powiedzieć, że nureczek przepiękny, przepiękne widoczki. Troszeczkę zabrakło tej widoczności głębiej, bo tak jak widzieliście, do 3 metrów, poniżej trzeciego metra po prostu to jest totalne mleko. Chcieliśmy pójść głębiej, ale niestety nie było najmniejszego sensu. Kręciliśmy się tam metr, półtora, nawet tylko do dwóch. Przepiękne ławice okonków, po prostu przepiękne widoki, jeżeli chodzi o wiosnę. No kilka szczupaków się udało spotkać, nie do końca się udało nagrać, ale spotkać się udało. Pierwszy nurek zaliczony, czekamy na drugiego nocnego. Będzie ciemno i jedziemy jeszcze raz pod wodę. Czekamy na zmierzch, wiadomo, ale korzystając z okazji, że mamy trochę czasu, trzeba przygotować strawę, którą pochłoniemy przed kolejnym nurkowaniem. Na spontanie dzisiaj wjedzie kiełbaska z ogóreczkiem, pomidorkiem, do tego musztarda sarepska. Kiełbaska z ogniska. Czego chcieć więcej? I nadszedł czas, aby wejść do wody. Idziemy!
Taki widok jest jak miód na moje usta, niczym chłodny wiatr w upalne dni, łyk zimnego piwa, gdy chce się pić. Ej, tak nie znajdę godnego porównania tego czy innego widoku, ale chociaż próbowałem. A obiektem moich westchnień jest płoć ponad 35 cm. Czasem dostrzegam rybę mega schowaną, a czasem nie zauważam tą, która patrzy się prosto na mnie. Jak na przykład w dziennym nureczku przepłynąłem dosłownie metr od patrzącego na mnie szczupaka. Krąp, prawda? I od razu życie jest piękniejsze. Po co te spory? Czy to jest krąp, leszcz czy rozpiór? Po prostu krąp i życie jest piękniejsze. <laughs> Kolejna zacna płoć. Jeśli w ogóle to jest płoć, bo może to jaź. Jeszcze do niedawna nie wiedziałem o istnieniu tego gatunku, ale i tak nie wiem, jak go rozróżniać. Dlatego ustalmy tak między nami i po cichu, że to jest płoć.
Efekty bzykanka okoni. Gdzie są te duże mamusie? Podejrzewam, tak całkiem serio, że po tarle samice udały się w niższe partie jeziora, żeby odreagować ten cały cyrk związany z przedłużeniem gatunku. Teraz spotykam duże płocie. Można wnioskować, że niedługo tarło, a więc trzeba się nacieszyć tym gatunkiem, bo jak to będzie tak samo jak w przypadku okonia, to niestety dni tych dużych płoci są policzone. Tej płoci zabrakło szczęścia w życiu, ale jakby tak spojrzeć z drugiej strony, to jednak szczęście kobiecina ma, bo nie skończyła w paszczy swojego oprawcy, chociaż wygląda jak pudzian po ostatniej walce w gali KSW. Piękne okazy, choć raczej na patelkę się nie nadają. Podobno płoć nie jest za smaczna, chyba że te malutkie, takie smażone na maksa, na głębokim oleju i wciągasz praktycznie w całości. Kiedyś u koleżanki takie wciągałem. Smak pamiętam po dzień dzisiejszy. A było to w czasach, kiedy jeszcze po ziemi biegały dinozaury. Wojtek pociągnął mnie nieco głębiej. Jak widać, mleko po całości. I tu spotykamy te większe szczupaki, takie powyżej 80 cm. Niestety przez brak dobrej widoczności wracam na płytszą wodę. Kubeczek. Z takich na biwakach harcerskich piliśmy herbatę. Teraz to tylko wspomnienie. Porównanie głębokościomierza z moim komputerem. Myślę, że DJI zrobiła kawał dobrej roboty, bo głębokościomierz w kamerce pokazuje wzorowo. Czy to jest okoń? Tak. Czy jest to samiec? Zapewne. Czy to fajny widok? Tak. Czy chcesz ich więcej? Tak. I oczywiście większe.
No niemożliwościowe. Pan lin we własnej osobie. Czy może powinienem powiedzieć we własnej rybie? Długość to ponad 50 cm. Ładny skubany. A lin jest smaczną rybą? Bo ja nie pamiętam, żebym jadł lina, choć słyszałem, że jest smaczna. W sumie to ja już dawno ryby nie jadłem. A nie, jadłem. Ostatnio mój wujek był w Kołobrzegu i kupił mi dorsza. No przepyszna rybka. Płocie mają podobno czerwone oczy. Ten delikwent ewidentnie ich nie ma. Czyli co to za ryba? Ten artefakt jest jakby z naszych czasów, choć chyba jeszcze drewniana. Takich raczej już nie robią, więc też musi tu sporo leżeć. Ale tej pierwszej z dziennego nurka nie przebija. Wiekiem. Chodzi mi o wiek. Tak, tak, cieszmy się, bo te duże płocie zaraz znikną. Zostanie po nich tylko wspomnienie. I znów trzeba będzie czekać do wiosny, by móc cieszyć oko takimi widokami. Co prawda, co jakiś czas trafi się większy okaz, ale nie to co teraz. Co machnięcie płetwą duża płoć. Kolejny raz Wojtek podejmuje próbę porównania płoci do swojej ręki. Trochę się udaje i trochę nie. Na naszej drodze stanął kolejny zacny prosiak. Również niczego sobie, bardzo podobny wielkością do swojego poprzednika. Lin to taka wdzięczna ryba, ładna i da się porządnie sfilmować z każdej strony. Mam wrażenie, że ta ryba została stworzona do filmowania.
Niesamowite jest spotykać takie stworzenia. Wiem, że się powtarzam, ale to jest coś niebywałego. Móc być w tym miejscu, choć przez chwilę. Każdy powinien tego doświadczyć. Może wtedy co niektórzy by zrozumieli, że nie warto jest zaśmiecać tak czarodziejskiego miejsca, jakim jest świat podwodny. Mam wrażenie, że czas pod wodą płynie dwa razy szybciej. Przecież my dopiero weszliśmy, a już pykło 116 minut. Niestety, musimy wychodzić, a tu kolejny bajeczny lin. Jak tu kończyć, jak dookoła takie cuda? Pocieszające jest to, że przede mną kolejne jezioro do zbadania. Choć zdaję sobie sprawę, żeby dobrze poznać dane jezioro, trzeba by było nurkować co najmniej cały rok. Tak czy siak kolejny akwen czeka, a ja już nie mogę się doczekać, kiedy tam pojadę. Stroboskop oznacza nasze wyjście, więc kończymy.
Powiem tylko tyle. Nieważne, co widzieliśmy, ważne, że wróciliśmy. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć.
Jeśli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś wesprzeć mój kanał, bym mógł się rozwijać, bym mógł docierać do większej ilości jezior, to możesz to zrobić za pośrednictwem portalu Patronite, jak to zrobili Marek, Paweł, Tomasz, Jarosław, Brygida, Bartosz, Mariusz oraz Jarosław, którym oczywiście serdecznie dziękuję.